Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w 2024 roku. Piąte budowanie zespołu. 5 lutego kultura organizacyjna i zarządzanie zespołem. Zagadnienia. 5.2.1 Definicja kultury organizacyjnej. 5.2.2 Tworzenie kultury organizacyjnej. 5.2.3 Zarządzanie zespołem. 5.2.4 Narzędzia wspierające zarządzanie zespołem. 5.2.5 Przykłady firm z silną kulturą organizacyjną. 5.2.6 Podsumowanie. Kultura organizacyjna i zarządzanie zespołem to kluczowe elementy wpływające na efektywność działania startupu. Silna kultura organizacyjna sprzyja zaangażowaniu pracowników, a skuteczne zarządzanie zespołem zapewnia osiąganie celów biznesowych. W tej sekcji omówimy, jak zbudować odpowiednią kulturę organizacyjną oraz jak efektywnie zarządzać zespołem. Kultura organizacyjna to zestaw wartości, norm, przekonań i zachowań, które kształtują sposób funkcjonowania firmy. Określa, jak pracownicy współpracują, podejmują decyzje i realizują cele. Elementy kultury organizacyjnej: misja, wizja, wartości, rytuały, tradycje, styl komunikacji oraz zasady postępowania. Misja i wizja. Jasno określ misję, cel istnienia firmy, i wizję, długoterminowe cele. Misja i wizja powinny być inspirujące i angażujące dla wszystkich pracowników. Wartości. Zidentyfikuj i zdefiniuj kluczowe wartości, którymi kieruje się firma. Wartości te powinny być spójne z działaniami i decyzjami firmy oraz komunikowane pracownikom na każdym etapie działalności. Komunikacja wewnętrzna. Regularnie komunikuj cele, plany i sukcesy firmy. Przejrzysta i otwarta komunikacja wzmacnia zaufanie i zaangażowanie pracowników. Przykład liderów. Liderzy powinni być wzorem do naśladowania, demonstrując wartości i zachowania, które są oczekiwane od pracowników. Struktura zespołu. Określ jasną strukturę organizacyjną, definiując role i odpowiedzialności każdego członka zespołu. Struktura powinna być elastyczna, aby szybko dostosowywać się do zmieniających się potrzeb. Zarządzanie poprzez cele, MBO, ustalaj konkretne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i czasowe cele, SMART, dla zespołu i poszczególnych pracowników. Regularnie monitoruj postępy i dostarczaj feedback. Motywacja i zaangażowanie. Stosuj różnorodne metody motywowania pracowników, takie jak nagrody, uznanie, rozwój zawodowy oraz możliwość awansu. Twórz środowisko pracy, w którym pracownicy czują się doceniani i zaangażowani. Rozwój kompetencji. Inwestuj w rozwój zawodowy pracowników poprzez szkolenia, warsztaty, mentoring i coaching. Rozwijaj umiejętności miękkie i twarde, które są kluczowe dla realizacji celów firmy. Rozwiązywanie konfliktów. Zidentyfikuj i rozwiązuj konflikty w zespole na wczesnym etapie. Promuj otwartą komunikację i współpracę, aby zapobiegać eskalacji problemów. Oprogramowanie do zarządzania projektami. Narzędzia takie jak Trello, Asana czy Jira pomagają w organizacji pracy zespołu, śledzeniu postępów i zarządzaniu zadaniami. Komunikacja wewnętrzna. Platformy komunikacyjne takie jak Slack, Microsoft Teams czy Google Chat umożliwiają szybkie i efektywne komunikowanie się w zespole. Narzędzia do monitorowania efektywności. Oprogramowania takie jak Bamboo HR, Toggl czy Hubstaff umożliwiają monitorowanie efektywności pracowników oraz zarządzanie czasem pracy.
Google. Google jest znane z innowacyjnej kultury organizacyjnej, która promuje kreatywność, otwartość na nowe pomysły i dbałość o pracowników. Firma oferuje wiele benefitów, wspiera rozwój zawodowy i tworzy inspirujące miejsce pracy. Netflix. Kultura organizacyjna Netflix opiera się na odpowiedzialności, wolności i zaufaniu. Firma kładzie duży nacisk na autonomię pracowników, co sprzyja innowacyjności i zaangażowaniu. Spotify. Spotify znane jest z transparentnej komunikacji, silnego fokusu na rozwój pracowników oraz dbałości o dobrą atmosferę pracy. Firma promuje wartości takie jak zaufanie, współpraca i otwartość na feedback. Kultura organizacyjna i skuteczne zarządzanie zespołem są kluczowe dla sukcesu startupu. Tworzenie inspirującej misji, wizji i wartości, jasna komunikacja, inwestowanie w rozwój pracowników oraz stosowanie odpowiednich narzędzi zarządzania to podstawy budowy silnej, zaangażowanej drużyny. Przykłady sukcesu takich firm jak Google, Netflix czy Spotify pokazują, że warto inwestować w te aspekty, aby stworzyć dynamiczne i innowacyjne środowisko pracy. Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w 2024 roku. Piąte budowanie zespołu. 5 lutego kultura organizacyjna i zarządzanie zespołem.